Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Obiektywny Mówca. Rząd przedstawił plan szczepień na wirusa. Linki do źródeł, z których korzystałem przygotowując ten film, znajdują się w opisie. Zgodnie z artykułem na stronie business insider kropka com kropka p l o tytule Rząd zdradza, jak będą wyglądały szczepienia przeciw covid dziewiętnaście w Polsce, niestety autora artykułu nie podano, koszt zakupu szczepionek wyniesie od pięciu do dziesięciu miliardów złotych. Zaszczepionych ma zostać około sześć i pół do siedmiu milionów Polaków w pierwszej fazie, a szczepienie wybranych grup ma potrwać od dwóch do trzech miesięcy. Pierwsi dostęp do zaszczepienia się otrzymają pracownicy służby zdrowia, mieszkańcy D P S-ów i zakładów opiekuńczo-leczniczych, służby mundurowe oraz osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia. Natomiast sam proces szczepienia ma zaczynać się od rejestracji online. Następnie zgłaszamy się do punktu szczepień. Takowe punkty mają być dostępne podobno na terenie każdej gminy, czyli ogólnodostępne dla każdego obywatela. I szczepimy się oraz pozostajemy w pewnym sensie pod obserwacją. Nie wiem niestety dokładnie, jak to ma wyglądać, lecz zakładam, że chodzi po prostu o ewentualne krótkoterminowe dolegliwości wynikające z zaszczepienia się. Ostatnim etapem jest powtórzenie szczepienia. Już w ten piątek ma ruszyć nabór podmiotów, które będą zajmowały się organizacją punktów szczepień. Jak dobrze dana szczepionka, którą rząd kupuje z naszych pieniędzy, jest przebadana? Niestety na to pytanie precyzyjnie ciężko odpowiedzieć, dlatego że brakuje potwierdzonych opinii niezależnych ekspertów na temat coraz to nowych, poja-, pojawiających się firm ze szczepionkami na wirusa. Przyspieszone tempo badań nad szczepionką może wpłynąć negatywnie na jej skuteczność i zwiększyć skutki uboczne. Chociaż nie musi. Premier Mateusz Morawiecki zapewnia jednak, że przymusu co do szczepień nie będzie. Oczywiście to tylko słowa. Jak to wyjdzie w praktyce, zapewne niedługo się przekonamy. Co jednak ciekawsze, rząd jest w stanie poniekąd zmusić obywateli do szczepień przy jednoczesnym pozostawieniu dobrowolności obowiązku szczepień. Jak to może wyglądać? Przykładowo, pracujemy w danej firmie, chodzimy po pracy na zakupy, odbieramy dzieci ze szkoły i wracamy do domu. Wie- wieczorem chcemy wyjść sobie do kina, na miasto, do restauracji, rozerwać się trochę. A tutaj wkracza rząd i mówi: niestety, ale tylko ludzie zaszczepieni mogą pracować, robić zakupy, odbierać dzieci ze szkoły czy wychodzić do kina, do restauracji.
Bezpośrednio nikt nas nie zmusza w podanym powyżej przykładzie do zaszczepienia się. Lecz jeżeli tego nie zrobimy, to stracimy szereg podstawowych praw obywatelskich. Przykład, który jednak podałem, mam nadzieję, że nigdy nie wejdzie w życie. Starałem się przybliżyć coś skrajnego. Natomiast nawet zakaz wyjścia do kina czy do restauracji, dopóki człowiek nie pozwoli sobie na szczepienie, będzie dotkliwy w dłuższej perspektywie i to nie tylko dla osoby chcącej obejrzeć film czy właśnie coś zjeść w restauracji, ale także dla właściciela danej firmy, który prowadzi ten biznes, który straci w tym wypadku klienta i wynikający z tego potencjalny zysk. Czy rząd zmieni zdanie i wprowadzi obowiązkowe szczepienia? Nie wykluczałbym tego. Lecz według mnie bardziej prawdopodobny jest scenariusz z wcześniej wspomnianego przykładu, oby jednak mniej skrajnego w realiach. Do niczego bezpośrednio nas nie zmuszał, ale pośrednio możemy ucierpieć. I to nie tylko my. A wy co sądzicie o planie szczepień i obowiązku czy dobrowolności szczepień? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam również do oceny filmu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.